Siema, tutaj Alex, nagrywamy wrzutnię z Lidla Magic na ostatni dzień tego roku. 25 mm kaliber, cena 20 zł, także całkiem dobra cena jak na ten kaliber, bo od Pyromorawii kosztuje 29 zł, także o dychę droższe. Sprawdzimy to, krótkie cięcie, odpalamy. Dawaj, odpalaj, nie dygaj! Szczęśliwego Nowego Roku, pozdrawiam. Dobra, i to jest podsumowanie tej wyrzutni, naprawdę zajebista. Jeżeli byście mogli jeszcze kupić ją w Lidlu, no zajebista. Ja generalnie kupiłbym ją w Lidlu gdzieś po drodze, niestety nie mam. Ale jak za dwie dyszki, no mega super klingowa wyrzutnia i robi robotę. 20 mm się chowa, także cóż, dzięki za oglądanie, na razie. Widzimy się w nowym roku.